Rower to jest moja miłość. Naprawdę dzięki rowerowi poznałem cały świat, osiągnąłem wiele, wiele wyników sportowych i pierwszy rower, który miałem, to był rower mojej mamy. Podbierałem damkę Ukraina. No i później na tym rowerze wygrałem swój pierwszy wyścig, mały wyścig pokoju w wieku chyba trzynastu lat. Tam ścigając się połknąłem tego bakcyla kolarskiego i, i naprawdę dzięki rowerowi i odnosiłem i sukcesy i, i cieszyło mnie to i cieszy zresztą do tej pory. Świat się bardzo zmienia, widzimy, jak zmieniają się, nie wiem, telefony komórkowe, G P S i tak dalej. Też widzimy wielką rewolucję, jeżeli chodzi o rowery, bo przecież jechałem prawie całe życie na rowerach, różnych rowerach i cieszę się bardzo, że powstał taki rower, rower elektryczny, który nam daje wiele innych też możliwości, bo nie każdy chce jadąc do pracy bardzo się zmęczyć, spocić i, i później siedzieć w tej pracy cały czas, więc może sobie użyć tego roweru elektrycznego. Cieszę się bardzo, że takie firmy jak M H C Mobility wyszło z taką ofertą, z taką propozycją, żeby mieć ofertę tych rowerów, żeby można było je wynajmować, żeby ludzie, którzy nie chcą, którzy chcą dbać też i o środowisko, o emisję spalin, chcą też szybciej dojechać do domu bezpiecznie, mieć troszkę wiele radości, mogą skorzystać z tej oferty i na pewno, na pewno myślę, że dużo, dużo właśnie tych rowerów będziemy widzieli w przyszłym roku na, na, na ścieżkach rowerowych, na drogach, gdzie będą ludzie dojeżdżali do pracy i nie tylko.